dwa tysiące dziewiąty, level dziewiąty. Mamę wysyła cię na zakupy do Biedry. Kup trzy kilo cukru i bitą śmietanę. Daję ci dwadzieścia złotych. Dobre, kupię. Za to zrobi mój ulubiony tort i kupi mi zielony żeton. Idziesz do Biedry. W drodze do Biedry napada cię jakiś żul. Eee, młody, daj ze dwa złote dla starego chorego pana. Twoje serduszko mówi ci, żebyś dał mu, to Jezus się ucieszy z aniołkami, no bo dobry uczynek, nie? Proszę. O kurwa, dzięki młody. Idziesz dalej. Czujesz radość swojej duszy. Wchodzisz do Biedry. Nie patrząc na cenę bierzesz trzy kilo. No bo wierzysz mamę. Ale to był kurwa cukier z Kambodży. Najdroższy. sześć złotych za kilo. Bierzesz też najdroższą bitą śmietanę. Bierzesz trzy dwa kilo na klatę. O kurwę, ciężkie, ale jak pudzian się czujesz, no i w ogóle. Stoisz za tym śmierdzielem do kasy, co go wcześniej spotkałeś, ten sobie kupił vipa za dwa złote. Eee, dzięki młody, mam na lekarstwa. Spoko, <laughs> Masz tylko osiemnaście złotych. Kasjerka kasuje cukier i bitą śmietanę. dwadzieścia złotych, proszę. Twój mózg oblicza. Musisz wyjąć patyczki. Wykładasz na kasę, liczysz z dwie minuty. Kasjerka liczy z tobą, bo ma dobre serduszko, wie, że jesteś dzieckiem i w ogóle. Mały, pokaż ile masz. Mówi, że mi brakuje dwóch złotych. Ale ja nie mam więcej. No to nie kupujesz. Ale mamę prosiła. Kasjerka patrzy na ciebie. Poszukaj może po kieszeniach. Coś znajdziesz. <laughs> Hehe. Kurwa nie ma nic. Tylko jakiś żeton Bakugan. Dajesz kasjerce żeton. Sobie żartujesz? Nie. Myślałeś, że żeton czerwonego smoka to też waluta. Koniec żartów, dzwonię po policję. Jakieś gimby krzyczą, że jebać konfiturę. Ale jedyną konfiturę, jaką znasz, to matki zrobioną z przetworów. E, co je? Bierze cię na zaplecze. No, mamy tu małego złodzieja. Chciał ukraść cukier i tego króla Kambodży. Mija jakieś dziesięć minut, tłumaczy, że pójdę do poprawczaka, że będą bili jak w szkole. Policja przyjeżdża, biorą cię na komisariat, dali ci coś do picia, że jak wypiję to zmądrzeję, no to piję. A to kurwa jakieś gówno, co się potem śpi. Budzisz się po dziesięciu godzinach na lotnisku w Radomiu. Wpierdalają cię do klatki, a obok jakieś żyrafy i małpy. Co tu się odpierdala? Kierunek Madagaskar. Oglądałeś niedawno pingwiny z Madagaskaru? Ale fajnie, będę królem zwierząt. Cieszysz się jak głupi. Mija osiem godzin, otwiera się luk bagażowy, zrzucają twoją skrzynię na dwa kilometry swobodnego lotu. Masz radochę jak nigdy. Cała Polska się szuka, ale chuj tam. Lądujesz, bania boli, więc idziesz spać. Budzisz się wieczorem nad jakimś ogniskiem u plemienia Ługi Bugi. Okazuje się, że mieli pomyśleć, że jesteś darem od jakiegoś tam ich boga czy coś. O kurwa. Ugu mugu, ugu mugu. Krzyczysz, że masz tylko żeton smoka z Bakugan i że im go oddasz, żeby cię tylko wypuścili. E, co jest kurwa? Ktoś krzyczy zza krzaka. Jakiś typek przegania to plemię swoją strzelbą. Czekaj, uwolnię cię. Słyszałem, że masz żeton, poka. Pokazujesz żeton. O kurwa, jak mi go sprzedasz, to pomogę ci tu zamieszkać. Okej. Takiego nie miałem tylko. Dzięki. Jestem Carlos. Mieszkam tu od kilku lat, a ty? Anon, <laughs> hehe. Okazuje się, że Carlosa też zrzucili ze skrzyni, tylko że ukradł części od kombajnu w Mołdawii. Carlos jest Hiszpanem, ale mówi po polsku i też go złapali. Jesteś jego najlepszym przyjacielem.
dwa tysiące siedemnasty. Level siedemnasty. Masz chatkę w dżungli i mieszkasz z Carlosem po sąsiedzku. Jesteś mistrzem przetrwania, umiesz zbudować nawet łódź z palm. Utrzymujesz się ze sprzedaży kokosów, które sprzedajesz na sąsiedniej wyspie. Mimo tego pragniesz zemsty na tych śmieciach, co ci to zrobili. Wsiadasz na swoją łódź, odpływasz do miasta na drugiej wyspie, idziesz do ulubionego handlarza. No to jak, bierzesz te dziesięć kilo tych kokosów? Dobre, e, Anon, pa co ja tu mam? Wręcza mi gazetę z dwa tysiące dziewiątego, z Polski, <laughs> dopiero teraz tu dotarła, z dnia, w którym poszedłeś po ten cukier. Na pierwszej stronie. Zaginął Anon Napletek level ósmy. Kto coś wie, przewidziana nagroda sto tysięcy złotych. Widzisz siebie małego na tym zdjęciu? Pojawia się łezka wokół. Płaczesz niemiłosiernie. Otwierasz następną stronę. Relacja świadka. Kurwa mać to ten żul. Ostatni raz widziałem te dziecko przy kasie w Biedronce. Kupował cukier. Kurwa ty jebany śmierdzielu. Pytasz handlarza, ile kosztuje bilet do Kambodży. Mówi, że najlepsze, najbliższe lotnisko jest pięćdziesiąt kilometrów stąd i nie ma żadnego info o biletach. Bierzesz hajs, odpływasz. Wymyślasz plan zemsty. Przypływasz na swoją wyspę, mówisz Carlosowi, że wyjedziesz na pewien czas, bierzesz swoje itemki i znowu odpływasz w stronę Kambodży. Dopływasz po jakichś dwóch tygodniach. Jadłeś kokosy, co ze sobą zabrałeś i popijałeś swoimi sikami. Chociaż byłeś na oceanie, ale chuj. Ale co jest kurwa, bogaty kraj. Ale to była nowa baza marynarki wojennej Kambodży. Łódka podpływa. Zatrzymują cię pod zarzutem, że chciałeś przemycić kokosy. Kurwa znowu. Biorą cię na przesłuchanie, a oni kurwa po chińsku nakurwiają. Nie możesz się dogadać, ale oglądałeś kiedyś chińskie bajki i umiesz trochę chiński. Od dziś będziesz podwładnym samego króla. Tego, co ma hodowlę cukru, który chciałeś kupić osiem lat temu. To jeden z punktów twojej zemsty. Mijają dwa miechy, pracujesz na hodowli, masz dokładny plan całej hodowli. Po pracy na hodowli zamiast iść do swojej celi idziesz zjeść kebaba. To jeden z punktów twojej zemsty. Przechodząc niedaleko kebaba widzisz jakiegoś ziomka, który ukradł kole. Zaraz przebiegnie obok ciebie. Podhaczasz go, wypierdala się. Turek biegnie z nożem i go napierdala. Idziesz stamtąd jak najszybciej. Turek krzyczy, żebym zaraz przyszedł po nagrodę do jego kebaba. Idziesz. Turek robi ci największego kebaba, jakiego tylko może zrobić. Z ostrym sosem. I to za darmo. Za zaoszczędzone pieniądze będziesz mieć na samolot do Polski. Nie będziesz musiał okraść całego sejfu na hodowli. Zjadasz całego kebaba. Nie możesz się aż ruszać. W telewizji mówią, że szukają siedemnastoletniego podwładnego króla. Eee, chuj wam w dupy. Zamiast iść na farmę, zostajesz i pijesz wódeczkę z Turkiem. Okazuje się, że ma ruskie korzenie, więc idzie mu całkiem dobrze. Jest czwarta. Ty najebany wstajesz? Ale co do kurwy, miałeś już być o tej porze na lotnisku. W twoich jelitach zaczyna się mieszać. Zaczyna się mieszać. Zaczyna się mieszać.
Wyciągasz bambusowe patyczki. Liczysz, za ile minut będzie sraka. dwadzieścia minut. Wybiegasz z kebaba, na ulicy pusto jak chuj, ale zza rogu na rowerze jedzie twój kolega z hodowli, Pink Sian Pong level sześćdziesiąty. Sian dawaj brum brum, pong ping Pikachu. Wtedy wypierdalasz mu ostrego gonga jak ten czerwony smok z Bakugan. Opłacało się oglądać. Podpierdalasz rower, no i teraz albo nigdy. Rozpędzasz się do stu na godzinę, jedziesz jak pojebany. Zamiast dziesięciu minut do farmy dojeżdżasz w trzy minuty, jesteś już na farmie, już idą pierwsze pierdy. Uchylasz lekko okno w budce ochroniarza, twój pierd go zatruł, dusi się, w jelitach napierdala armia turecka z bolszewicką, zaraz wybuchnie sraka i ostry żyg. Idzie drugi ochroniarz, żygasz mu na ryj, narzygałeś mu prosto do otwartego ryja, jak się drzeć zaczął, wszystko idzie dobrze. Za minutę wielka sraka. Dobiegasz do pierwszej szklarni, odliczasz na swoich bambusowych patyczkach, po obliczaniu zdejmujesz spodnia, twoja ognista sraka jest lepsza niż miotacz ognia z G T A San Andreas. Cała szklarnia się pali, jebać tą waszą trzcinę i ten cukier dla beki, dzwonisz jeszcze na pogotowie gazowe. No mamy tu wyciek toksycznego gazu z pewnego rowu. <laughs> Kradniesz jeszcze pieniądze za cukier, bierzesz rower i czym prędzej uciekasz na lotnisko. Wbijasz na lotnisko, hala odlotów, lot Phnom Penh Radom, kupujesz bilet za trzydzieści minut lot, kupujesz jakieś pićko na samolot, patrzysz, że grupa chorych na downa też leci z tobą. I to cały samolot. O kurwa. Otwierają się drzwi do wejścia na pokład. Jesteś pierwszy w kolejce. I nagle w megafonie słyszysz: Uwaga, uwaga, poszukiwany level siedemnasty, Anon Napletek. Kasujesz bilet i spierdalasz na pokład. Siadasz pod oknem, obok ciebie siada jakiś down level dwudziesty. Dobra? Jakoś wytrzymam. Witamy na pokładzie, życzymy miłego lotu, bla bla. Odlatując widzisz goniące radiowozy. Prawdopodobnie za tobą. Mija kilka godzin. Drodzy państwo, jesteśmy już niedaleko Radomia. Radoka w chuj, jak widzisz swój kraj. Obok ciebie down level dwudziesty wyjmuje Colta Defendera i ładuje magazynek. Patrzysz na niego, a on na ciebie. Cieszy się jak pojebany. Chcesz lądować jak najszybciej. Lądujesz. Uciekasz jak najszybciej, bierzesz taksówkę, kierowca Zbyszek level pięćdziesiąty ósmy. Witam, witam kierownika, gdzie jedziemy? Do kantoru. Mercedes dojeżdża, dwadzieścia złotych. Słysząc tę liczbę doprowadza cię do szału. Płacisz mu w kambodżańskich dolarach. O kurwa dolary, ja pierdolę, dzwonię do Grażyny. Wbijasz do kantoru, wypierdalasz na ladę sto tysięcy z kambodżańskich dolarów, dostajesz pół miliona złotych, twój plan zemsty osiągnął kolejny punkt. Za dwa dni osiągniesz pełnoletność. Jedziesz do Sosnowca, twojego rodzinnego miasta, śpisz w najdroższym hotelu, no co prawda na kartonie, ale dobre i tyle. Dwa dni potem masz osiemnastkę, radość w chuj. Idziesz po szlugencję i gazetę do kiosku. Poszukiwany dwudziestoletni sprawca, chory na downa najprawdopodobniej strzelaniny na lotnisku w Radomiu. O kurwa, to ten ziomek, co siedział obok ciebie.
Potem załatwiasz sprawy w starostwie miasta i tak dalej. Za kasę za cukier budujesz budynek z małymi pokojami. Zakładasz przytułek dla bezdomnych. Po dwóch miesiącach przychodzi on. Ten jebany lump, przez którego musiałeś cierpieć. Nie poznaje cię, gdy go przyjmujesz. Mijają dwa miesiące. Interes się kręci. Lump żąda większego pokoju. Nawet składa protest głodowy. Wzywasz policję. Przyjeżdża ten patrol, co podał ci to pićko, po którym cię wywieźli, zaprowadzasz ich do piwnicy, wpadają do dziury, zamykasz ich tam, nie mogą nawet wezwać pomocy, bo brak sygnału. Zaprowadzasz lumpa do piwnicy, wpada do osobnej dziury, też go zamykasz. Przedostatnia faza planu, idziesz na kebaba, okazuje się, że to ten sam Turek, co w Kambodży robił kebaby, dajesz dziesięć tysięcy złotych dla Turka, robi ci kebaba na cały stolik, jesz go, upijasz Turka, liczysz za ile będzie sraka na patryczkach, za trzydzieści minut. Jedziesz do przytułku, mija dwadzieścia pięć minut, czekasz, jeszcze chwilę, otwierasz pierwszą dziurę i trujesz policjantów. A i do drugiej dziurki tak samo, pięknie, duszą się. Następny dzień, idziesz po szlugi i gazetę, zaginęli podczas służby. <laughs> Hehe, ciekawe gdzie są. Idziesz do przytułku, dzwonisz do Turka, mówisz mu, że musimy pojechać na lotnisko do Radomia, ładujesz trzy ciała do worka, czujesz się jak pudzian, jaki niesiesz, lądujesz na bagażnik, po kilku godzinach dojeżdżacie, rezerwujesz trzy klatki na lot na safari, ładujesz trzy worki, jedziesz do przytułku, znowu śpisz, wstajesz, idziesz do kiosku, patrzysz na gazetę, król Kambodży nie żyje, popełnił samobójstwo po upadku jego cukrzanego królestwa. Cieszysz się w chuj, wzywasz taksówkę, jedziesz do swojego domu, wchodzisz do mieszkania, mamę rozpłakuje się, zaprowadza cię do kuchni, pokazuje ci, że czekała na ciebie cały czas z zielonym żetonem Bakugan, łezka ci poszła, mówi, że upiecze ci ciasto, daje ci sto złotych i mówi, że upiecze pięć blaszek. Idziesz do Biedry, bierzesz dwadzieścia kilo cukru i bitą śmietanę. Idziesz do kasy, widzisz kasjerkę, która wezwała wtedy psy. dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dajesz sto złotych. Będę hehe winna grosika? Nie! Spierdalaj! Jebać konfidentów, szmato! Ucieka z płaczem na zaplecze. Karma wraca, ty kurwo.